Już po raz kolejny Stowarzyszenie Stacja Chrzanów przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji oferuje chrzanowianom wyjątkowe kalendarze.
Tak jest. Mamy kalendarz na 2024 rok. Tym razem podeszliśmy do tematu troszkę w sposób nieoczywisty. Z reguły towarzyszyły nam motywy typowo kolejowe, dworce, produkcja Fabloku, parowozy fablokowskie. W zeszłym roku to były lokomotywy spalinowe. Przez pewien czas się zastanawialiśmy, co dalej, żeby też temat był ciekawy i stwierdziliśmy, że chcemy podejść do tego bardziej ludzko i organicznie. Stąd też ukłon w zasadzie wobec tych, którzy tworzyli tę fabrykę, czyli ludzi. Stąd też nazwa kalendarza Fablok to ludzie. Na 12 kartach mamy 12 archiwalnych fotografii, często grupowych, na których znajdują się pracownicy chrzanowianie pozujący w różnych okolicznościach do fotografii. Są to jubileusze, ale są to także sytuacje życiowe, tak jak chociażby na okres letni przypada nam zdjęcie spędzania czasu wolnego nad Morskim Okiem przy ulicy Fabrycznej.
Czy wszystkie te zdjęcia pochodzą z archiwów, jakie pozostały właśnie po Fabloku?
Źródła są rozmaite. To są zdjęcia też ofiarowane czy odkupione od mieszkańców, gromadzone latami. Często po prostu wybiórczo jako takie przypadkowe zbiory, natomiast po upływie lat i zgromadzeniu tych archiwaliów w jedno okazało się, że zestawiając to wszystko razem, tworzy nam się piękna narracja. Narracja, która opowiada właśnie o życiu fablokowca, o tym, jak celebrował czas swój zawodowy. Tak jak wspominałem, jeśli chodzi o jubileusze, 500. Lokomotywę wybudowaną, czy 5000, 35-lecie Fabloku. Różne były sytuacje, które były uwieczniane przez fotografów, ale także właśnie jeśli chodzi o to, co się działo poza fabryką, a było kluczowe. Tak samo zdjęciem interesującym jest zawarte tutaj w kalendarzu jubileusz dziesięciolecia Spółdzielni Spożywców Fabryki Lokomotyw w Chrzanowie.
Zdjęcia są czarno-białe.
Tak, czarno-białe lub w sepii, jeśli tak można powiedzieć. Większość pochodzi, jak wspomniałem, z okresu przedwojennego. Jedna fotografia jest z lat 50. i dotyczy zakończenia roku szkolnego w Fablokowskim Technikum. O tyle wyjątkowa, że wśród postaci znajduje się m.in. profesor Jan Pęckowski.
Gdzie można nabyć taki kalendarz? No i czy to duży koszt?
Koszt się nie zmienia w stosunku do zeszłorocznego, w przeciwieństwie do innych dóbr materialnych. 25 zł. Sprzedaż prowadzi Moksir w kasie biletowej Kina Sztuka.